100 tysięcy kilometrów w busie, którego nazwali ogórkiem. Ich cel to dokonać niemożliwego – objechać świat dookoła. Ich przygody obejrzysz w programie, który przygotowują i montują podczas wyprawy, przemierzając kolejne kilometry przez drogi i bezdroża. Z indeksem w podróży dookoła świata. Sponsorem generalnym wyprawy jest ekantor.pl.
Lecimy w kosmos, Mariusz już się ładuje do środka. Także żegnamy się i lecimy.
Znajdujemy się właśnie w parku Everglades w stanie Floryda. Niesamowity park o ogromnej powierzchni, który pokryty jest masą wody oraz moczar. Mnóstwo ciekawych ptaków, bardzo dużo roślinności, ale przede wszystkim park ten słynie z jednego tutaj mieszkańca, który przed chwilą przekraczał naszą drogę. Znajduje się on właśnie tam w wodzie. Zobaczcie sami.
Idziemy w kimę.
No to już rozłożone. Alex, zobaczcie, niesamowity styl spania w czapce. Podobno wtedy w głowę jest mu mniej zimno. Mamy 8 stopni na plusie, czyli jest o
22?
22 stopni cieplej niż najzimniejsza noc pod Grand Canyonem w USA. Także dzisiaj mamy luksus. Nawet zostawiamy bagażnik otwarty, żeby trochę się przewietrzyło.
Do spania.
Dobranoc.
Mogę poczytać chwilę?
Na Florydzie jest wiele miejsc wartych odwiedzenia, jednak wszyscy byliśmy zgodni co do następnego celu.
Dotarliśmy dzisiaj do Kennedy Space Center, miejsca, w którym można zobaczyć całą historię lotów kosmicznych Stanów Zjednoczonych. A nam udało się załatwić wejściówki prasowe, ale bez możliwości filmowania, ponieważ to trzeba załatwiać z 3-tygodniowym wyprzedzeniem. Przegapiliśmy to, natomiast spróbujemy coś dla Was nagrać. Gdyby się nie udało, to musicie nam uwierzyć na słowo i oglądać zdjęcia, że tam byliśmy.
Jesteśmy w Kennedy Space Center. Zawsze oglądając filmy kosmiczne, chciałem czymś takim sterować i dokować do stacji kosmicznej. I teraz mam taką okazję. Właśnie wyszliśmy z Kennedy Space Center po całym dniu zwiedzania i szczerze mogę powiedzieć, że ja dzisiaj się cieszyłem jak dziecko. Nie wiedziałem, co idę zobaczyć, ale było po prostu nieziemsko.
Ja powiem, że było to niesamowicie inspirujące spotkanie. Cały czas towarzyszyło nam hasło odkrywać i patrząc ludzie, jacy pracują w NASA, pełni energii, inspiracji, można z nich naprawdę brać przykład i nie dziwo, że od pomysłu grupy kilku ludzi doszło do takiej wielkiej rzeczy jak loty kosmiczne, no bo w końcu każda wielka idea, pomysł zaczyna się od grupki ludzi, którzy chcą czegoś dokonać.
Właśnie dotarliśmy do jednej z najstarszych miejscowości w Stanach Zjednoczonych, do St. Augustine, gdzie możemy poczuć się troszeczkę w Hiszpanii. Zobaczcie, jakie przepiękne wąskie uliczki. Wcześniej znajdowali się tutaj Hiszpanie, gdzie bronili się przed atakami Francuzów. I zapraszam Was, żebyśmy obeszli całą małą miejscowość.
Baby, down by the roller coaster, sweet, sweet baby, I'll never let you go. Down, down, baby, down by the roller coaster, sweet, sweet baby, I'll never let you go. Down, down, baby, down by the roller coaster, sweet, sweet baby, I'll never let you go. Down, down, baby, down by the roller coaster, sweet, sweet baby, I'll never let you go.
Gdzie się znajdujemy, Alex? Poszukasz chyba kapeluszy jakichś.
Znajdujemy się w sklepie z kapeluszami.
Kapeluszami.
Tak jest. O, widzisz, i taki coś na przykład mi odpowiada. Jeszcze nie
Do you need to get over here?
Oh, no, it's okay.
Jesteśmy właśnie na Couchsurfingu w Sawanie. Jest dosyć zimno już po Florydzie. Pierwsza noc w okolicach 0 stopni. Co sądzicie, panowie, o tym noclegu?
Kleszczy.
Kleszczy, w ogóle wszystkie domy amerykańskie, w jakich spaliśmy, tak ciągnie od podłogi, ja nie wiem, to nie jakieś kafelki, tu mają beton wylany, czy co.
Lodowa podłoga.
Naprawdę, jakbyśmy na lodzie spali i tak jest w każdym amerykańskim domu, w jakim śpimy.
No nie tylko w domu, bo jeszcze siadło nam dzisiaj webasto w aucie, więc zimno będzie się za nami ciągnęło.
Także nie mamy ogrzewania. Tutaj też nie ma ogrzewania. Ale mamy ciepłe śpiwory do minus 13 podobno.
Dobranoc. Jesteśmy w Waszyngtonie pod najbardziej popularnym budynkiem rządowym na świecie, czyli pod Białym Domem. Za nami w środku cały czas pracuje Barack Obama i zgodnie przyznaliśmy, że ten budynek w telewizji wygląda zdecydowanie bardziej imponująco niż na żywo i z drugiej strony tak naprawdę przypomina nam Pałac Prezydencki w Warszawie. Czy się Wam podoba? Ocencie sami.
Waszyngton, pierwsze miejsce na naszej trasie, w którym zwiedzamy całą masę muzeów. Na dodatek wszystkie muzea w Waszyngtonie są zupełnie za darmo, więc jest to oczywiście na naszą korzyść. Dzień na zwiedzanie miasta dla nas dzisiaj nie był za korzystny, ponieważ pada śnieg, dlatego pierwszym miejscem na naszej trasie jest Muzeum Historii Amerykańskiej.
Don't care if Monday's blue, Tuesday's grey and Wednesday too. Thursday, I don't care about you.
Dawid, pierwsza przejażdżka metrem.
Naprawdę? Pokaż kamerę nawet, że już jesteśmy w drodze, jak szybko pędzimy.
Pierwszy raz w Stanach jedziemy metrem.
Fakt, że w muzeum, ale jazda metrem jest.
Wygodnie. Pum, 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 pum,
Bum, bum.
Friday, I'm in love. Monday, you can fall apart. Tuesday, Wednesday, break my heart. Oh, Thursday doesn't even start. It's Friday.
Chodząc po Muzeum Historii Ameryki, możemy zobaczyć nawet replikę sejfu, w której możemy zobaczyć przeróżne pieniądze od starożytnej waluty po nowoczesną.
Love. Saturday, wait. And Sunday always comes too late. But Friday never hesitate. I don't care if Monday's black, Tuesday, Wednesday, heart attack.
Idziemy zobaczyć pomnik Abrahama Lincolna. Z tyłu w tle mamy iglicę. Pogoda się poprawiła. Przed wami Abraham Lincoln.
Never looking back, it's Friday, I'm in love. Monday, you can hold your head. Tuesday, Wednesday, stay in bed. Or Thursday, watch the walls instead. It's Friday, I'm in love. Saturday, wait. And Sunday always comes too late. But Friday, never hesitate. Dressed up to the eyes, it's a wonderful surprise to see your shoes and your spirits rise. Thrown at your frown and just smiling at the sound, and the sick as a shriek spinning round and round. Always take a big bite, it's such a gorgeous sight. See you eat.
Aleks, jak to się stało, że idziemy do ambasady?
Napisaliśmy do ambasady, do pana ambasadora z propozycją spotkania. Pan ambasador odpowiedział pozytywnie. Spytał również, czy nie przeszkadza nam obecność mediów tam. Nam obecność mediów nie przeszkadza nigdzie. Także teraz jesteśmy w drodze do polskiej ambasady w Waszyngtonie i mamy nadzieję, że będzie z tego dużo dobrego materiału i bardzo cenne spotkanie, na którym chcemy uzyskać dane a propos różnych polskich organizacji, które tutaj w Stanach działają i z którymi my będziemy mogli nawiązać kontakt, co może ułatwić nam dalszą podróż.
See you eat in the middle of the night. You can never get enough, enough of this stuff. It's Friday, I'm in love, and I don't care if Monday's blue, Tuesday's grey and Wednesday too. Thursday, I don't care about you. It's Friday, I'm in love.
Tutaj kiedyś był taki ciąg cały ambasad Embassy Row, z tego dzisiaj już tych ambasad zostało niewiele, ale mamy tutaj Kubę, zaraz koło nas, zresztą niedawno była otwierana ambasada, więc mieliśmy świetny widok.
Tak, właśnie było.
Ambasadę mamy Litwy też obok, kiedyś z drugiej strony ambasada Włoch, która teraz się przeniosła do nowego budynku. Pierwszy raz ten budynek został używany jako ambasada polska w roku 1919. Przyjechał tutaj poseł, jeszcze nie ambasador, książę Lubomirski, który wysłał do Warszawy taką depeszę, że znalazł mały, I have found small but decent palace. No i propozycja w Warszawie została przyjęta, zakupił dla Polski ten budynek. Czyli mieścimy się tutaj prawie 100 lat, no bo 97.
Oh, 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 yeah.